Witam, witam, o zdrowie nie pytam. Siema, to Sebastin Biały. Dzisiaj pogoda pod chmurką. Nie jest słonecznie. Jest deszczowo. Będą ulewy przelotne na terenie Warmii i Mazur. W Olsztynie sobie taka pogoda, nijaka. Jak ktoś lubi deszczowe pogody, deszczową atmosferę, to zapraszamy. Tak, tak. Trochę żem zarósł. Jak to w życiu bywa. Biedę klepać przyjdzie mi. No cóż, trudno się mówi. Jak do piątku nie dostanę świadectwa pracy, to w sobotę się wybiorę, będę miał już wypłatę, to w sobotę się wybiorę, ale wątpię, żeby w sobotę były kadry otwarte. Więc w poniedziałek będę musiał lecieć szybko na szybkiego po świadectwo. Także jak coś do Ameryki. Pod Olsztynem. Oczywiście to jest taka mała miejscowość, gdzie się znajduje sanatorium dla młodszych, dla najmłodszych z różnymi schorzeniami. A niedaleko obok mieści się wielki magazyn Zalando, w którym pracowałem ponad rok czasu. Więcej niż rok czasu. Także polecam się tam zatrudnić. Miła atmosfera, fajne, fajne kobitki. No oczywiście też fajni są ludzie. Dużo bieganiny, dużo zapieprzenia, ale warto. No niestety ja nie podołałem temu i w sumie to dobrze, że się stamtąd uwolniłem. <clears throat> Zobaczymy, gdzie sobie znajdę następną pracę. Może popracuję gdzieś <clears throat> znowuż. A jak nie, to złożę papiery o świadczenie kuronia i coś takiego. Albo po prostu jeszcze inne rzeczy, sprawy. Trzymajcie się, zdrówka życzę. Jak zacznie to ruszać, jestem w tramwaju, to będzie trochę hałaśliwie. Trzymajcie się, pa.